Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z tej areny. Lecimy. Lecimy do, że tak powiem, gry, czy coś ten deseń. Tak mi się wydaje. Że do gry. Chyba. Chyba do gry, bo gdzie indziej. Oh my god.
Valera kontra Gul'dan. Twoja dusza będzie moja!
Zachowaj czujność.
Okej, to i to out. Tego sobie zostawimy na Warlocka. Jako pierwszoturowy drop nie jest to najgorsza, więc myślę, że może jak najbardziej być. Tym bardziej, że w drugiej turze no nie mamy żadnego zagrania, więc drugoturowy Hero Power plus to. Tylko żeby on nie zagrał teraz niczego, co jest 2-3, bo to będzie no ciutkę, ciutkę słabe. Ciutkę słabe by to było. Więc postarajmy się, żeby to słabe nie było.
No to do roboty.
Może stwierdzi, że lepiej nie zabijać go. Kto wie. Może tak stwierdzi. No nie, stwierdził, że lepiej go zabić. No dobra. No to dogrywamy tego. Broń oczywiście nie wykorzystujemy na wbijanie dwóch damage, tylko trzymamy na kreaturę. I tyle. I go. Wezmę sobie Silence'a, może się do czegoś przyda. No i zostawimy typa. Jak mi zabije kreaturę, to może go z tego dobija, zobaczę. Zobaczymy, co się stanie. No nie mamy tutaj jakichś perfekcyjnych, kurde, opcji. Nie mamy tutaj perfekcyjnych opcji. Powiedziałbym, że nawet te opcje bardzo, ale to bardzo słabe. Więc tak trochę średnio. O.
Mam wielgachna spluwa.
No dobra, no zrobimy sobie tak i zrobimy sobie tak. Nie mam innego pomysłu niestety na tą turę. No póki co te trajdziki wszystkie takie do dupci troszkę, więc no bez rewelacji w tym momencie. Może się coś poprawi, może będzie coś lepiej, się zobaczy. Póki co jest słabo. No kurwa. No muszę to zabić, mógłbym to silensować, co prawda, zagrać to. Czy coś w tym stylu, ale spróbujemy tak. Byle nie Infernal. Infernal za 6 many 6 na 6 i 1 po stole jak wchodzi, to nie byłby dobry znak. To byłby bardzo zły znak. Więc mam nadzieję, że ów Infernala tutaj nie zobaczymy.
Tak sobie myślę.
Aczkolwiek Mortal Coil też nie sprawia kurwa dobrego wrażenia.
Czemu mnie wzywasz? Napij się ze mną.
No dobra, zróbmy tak. No trade'y do tej pory mieliśmy tragiczne i ogólnie idzie tutaj wszystko tragicznie, więc jest tragicznie. Zobaczymy, czy będzie troszkę lepiej w tym momencie.
No to do roboty.
Chociaż nie, w sumie mogę zagrać chyba tego. No nie no, tej gry raczej już nie wygram. Nie dość, że gram na Warlocka, który ma dodatkowe karty z Hero Power, to jeszcze ma bardzo dobre trady, więc no tutaj naprawdę ciężko będzie z tej gry zrobić cokolwiek sensownego. No ale powiedzmy, że możemy się jako tako postarać. Ale...
Mam wielgachna spluwa. Co powiesz na to?
Aha. Powiem... Kici w dupę. Stary.
No niemalże perfekcyjne odpowiedzi na wszystko, co ja robię.
Mam zaplanowane.
W piątej grze dobieram Anubaraka. Pierwszy raz. Ale ten Anubarak no tutaj nie zmienia zbyt wiele, niestety on ma zbyt dużo obrażeń na stole. No mogę mu to cofnąć, ale to i tak jest 7, więc będę na 12. W kolejnej turze ma kolejne 7. Chociaż nie, dobra, mam taunta, to może ten taunt coś zmieni. Zobaczymy.
Ej, nie drzyj się!
The dragon is back, back again.
Srebrna luna nie zginęła.
Enedue Fikera B. Okej, no gdyby nie miał nic na ręce, to może i by to tutaj jakoś dało radę. Biorąc pod uwagę, że ma coś na ręce, to chyba jednak nie da rady. Ale bądźmy dobrej myśli. Bądźmy dobrej myśli. Może coś się tutaj ciekawego stanie. Ale nie podejrzewam, żeby tu się coś ciekawego stało. Wydaje mi się, że to raczej jest gra przegrana. Ale tak to jest, jak całą grę nadganiacie, no to nie dogonicie w końcu typa. Indeed. Indeed nie dogonicie. No to ja od początku on miał przewagę. Ja zagrywam 2-1, on zagrywa 2-3. Ja zagrywam 3-3, on zagrywa 4-4. Ja zagrywam coś tam, on zagrywa jakieś 4-2, strzelce w ryj. Więc no... Tyle. I tyle. I tyle by z tego było. Mości państwo i panowie. Może za rok będzie lepiej. Kto wie. A może w tej grze będzie lepiej po prostu.
Valera kontra Rexar! Niech rozpoczną się łowy.
Zachowaj czujność.
No dwójeczka zostaje, reszta out. Dwójeczka zostaje, reszta out.
Gotowe.
I graj. Graj, panie Waćponie. Że tym razem coś ciekawego się stanie.
Jest sekret. No niech będzie i ten.
Zajumam to sobie, dobra?
Zajumasz to sobie dobra.
No to do roboty.
Nie mam mistyczki skazano, więc zaatakujmy. O kurwa, misiek. Fuck! No dobra. Może jednak się powinien wstrzymać. Być może powinienem się wstrzymać. Uuu, uuu, uuu. Uuu. No dobra, no to jako tako kontruję tego gula. Bo gul się o to rozbija, więc może. Może.
Musimy oczyścić słoneczną.
A może nie. Okej. To strzała. No traderino. No creaturino. Czy coś w tym guście. W każdym razie, no co, cofnięcie tego gula wydaje się być całkiem spoko opcją, a ta sytuacja wydaje się być całkiem spoko sytuacją. Tak więc niech będzie. Pająk! Pająk, pająk jak pająk. Pająk jak pająk i quick shot, czy arcane shot, czy jak to się tam nazywa. Frizowanko, frizowanko. Trochę szkoda, że straciłem trigger na tego. I tak mogę zagrać w sumie jedną rzecz. Więc niech to będzie ten, niech to będzie frizowanko, niech to będzie facera. Chociaż z drugiej strony zostawienie bestii Hunterowi to głupie trochę może być. Więc miejmy nadzieję, że... Znaczy, przeczuwam, że nic nie ma, to tutaj z bestiami jakoś działa. Więc powinno być dobrze. Powinno. Powinno być.
Zapisz się już dziś.
Okej. Grobowy, srająk, pająk. Trade, trade, trade.
No to do roboty.
Let's do it. Let's do it, guys!
No zagram sobie tego, niech będzie. Rej. Jak coś, to cofnę go tym pandą i zagram jeszcze raz.
Na północną granicę!
Na południową, stary. Na południową. Na południową, hopie. Okej. Okej.
No to do roboty.
No niech będzie, no zabijemy mu kreaturę, wypijemy 10 damage'u i w następnej teoretycznie mam lethal, więc... Więc... Why not? Zobaczmy tak w międzyczasie, czy na Hearthstone coś ciekawego się dzieje. Na Hearthstone coś ciekawego się dzieje, nic. Nie ma informacji. Blizzard czeka. I wszyscy razem z Blizzardem. Uuu. Czy to coś zmienia? Nope.
Ostrożnie.
O.
Srebrna Luna nie zginęła, póki my
No pewnie jakieś snake trapy czy coś tam. No i mamy killa. Killa, killa, wódkę nie wychyla. MKR, MKR, twoje rymy są jak klej. Ulala, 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 Benz. Przepraszam. Dziś jakieś trochę zmęczenie mnie dopadło. Powinienem teraz wziąć jakąś dobrą nutę puścić. Tylko jak puszczam dobrą nutę, to YouTube się dopierdzieli, że puszczam dobre nuty. Więc nie. Nie puszczę. Bo nie mogę.
Zachować czujność.
Bo YouTube jest zły i niedobry. Mamy coina, więc zostawimy to. Jakbym dobrał jakąś dwójkę, to druga tura dwójka, trzecia tura to. O, 1, 2, 3, 4. I perfekto. Perfecto di lamone. Cokolwiek by to nie znaczyło. No, a dlaczego Worgen jest dobry? Tak w ogóle. Bo mówię o tych 2-1 dosyć często. No Worgen jest dobry dlatego, że jest 2-1 i jest w stealthie, więc on go nie zabija z Hero Power. Easy peasy, lemon squeezy, frutu tutu, majtki z drutu. Nie wychodzimy oczywiście, żeby nie zginął od czegoś. No i tyle.
Tarcze w górę!
Tarczy w górę, kupię.
No to do roboty.
Mógłbym zagrać to, ale to bez sensu. Nawet tego coina nie zużyję. Zagram se to. Trochę pod swipe'a. Ale swipe w sumie. Powiedzmy. Na te kreatury. Aż taki straszny nie byłby. Aha. Aha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tęga analiza w głowie. To ci, synu, kurde, ktoś powie. 1, 2, 3, 4, 5.
No to do roboty.
Graj. No dobra, mamy przewagę na stole, jest dobrze. No te noże, miecze, no jak widzicie, no one mają tą agonię trochę smutną, nie? Jak zginie od Flame Cannona, to jest bardzo źle, ale w tym momencie zabiłem sobie kreaturę, więc nawet jak on to by, znaczy zabiłem kreaturę, jak jeszcze jedną kreaturę tymi nożami zabiję, znaczy mieczami, to nawet nie ma takiej tragedii. Powiedzmy.
No to do roboty.
No. Powiedzmy, że dają radę. Przyblokujemy. Szósta tura, w szóstej turze mogą jakieś tutaj koksiki się pojawić, więc teraz on musi użyć Hero Power, żeby to zabić i zagrać coś maksymalnie za 4. Jak on zagra za 4... Okej. Swipe? Swipe byłby bez sensu teraz. Jak on zagra coś za 4, no to my sobie gdzieś to tam pozabijamy. A, czy coś i zagramy swoją trójkę, czwórkę, trójkę lub piątkę. No to trochę...
Będzie skarbą dary.
No to do roboty.
Leczymy siebie i graj. No tutaj jest problem, przede wszystkim swipe jest problemem, bo swipe i Hero Power zabija 3 kreatury. A drugi problem to jest ewentualny Cox, który może wyskoczyć. U druida tura numer 7 Ancient of War, 8, 8, 8 i 9, 7, 8. Bez rewelacji, bez tragedii. Ale poezji tu też nie ma. Okej. What next, my friend? No tutaj zdecydowanie Assassinate by się przydał. Czy będzie Assassinate, czy nie będzie? Heavy Scale, no to też coś tam jest.
Dogramy sobie tego, żeby wstawić coś większego na stół. Teoretycznie to też mogłoby być, bo mógłbym jakąś trójeczkę z tego wyciągnąć i ją dograć do stołu. Całkowicie się z tym zgadzam. Być może powinienem to zagrać, ale ja po prostu darzę dużą sympatią tego rycerza. 4-6 za 5 plus nietargetowalność. Trade za trade'em, pogania trade'em. Coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam. No i tutaj mamy imbastyczną sytuację dla nas. Zamrażamy tego typa, on nie ma taunta. Ciśniemy oczywiście obrażonka. Nawet ciśniemy tym daggerem. Być może trochę hop siup za szybko, ale pociśniemy. No i w następnej turze powinno być easy peasy lemon squeezy. On raczej nie wygląda mi takiego, co ma jakąś masę tauntów na ręce. Przynajmniej tych za 8 many i mniej. Znaczy za 7 many i mniej.
Śmierć mnie nie przeraża.
Nie. No takiego.
Mroźne wilki są gotowe.
Mroźne wilki są gotowe. Ja ci strzelę raz, dwa, trzy. Pijesz wódkę czasem i ty. Dostaniesz plombę, dostaniesz jedną, dostaniesz drugą. I na tym koniec odcinka numer 3. Jutro zapraszam na 4 i 5, bo skończyć arenę w niedzielę już trzeba, a póki co dobrej nocy, a w sumie miłego dnia chyba, prawdopodobnie zależy, o której to ogląda. Z mana do jutra.